Salon polityczny Trójki. Zaprasza Paweł Lisicki.
Dzień dobry Państwu. Moim gościem jest Michał Dworczyk, szef Kancelarii Premiera. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Od kilku dni, a ściślej mówiąc od chyba z piątku, toczy się coś, co można by nazwać, właściwie zastanawiam, jak, zastanawiam się, jakich słów użyć. No, w każdym razie mamy do czynienia z mocnym napięciem w relacjach między Polską a Izraelem. Amerykańscy politycy wczoraj, dzisiaj rano można było o tym przeczytać, wzywają obie strony do dialogu. No, proste pytanie chyba brzmi tak, czy jednak warunkiem jakiegokolwiek dialogu z Izraelem nie powinno być domaganie się od władz Izraela, żeby przeprosiły za te wypowiedzi, które padły w stosunku do Polski, te wypowiedzi ministra spraw zagranicznych Izraela, pana Katza na przykład, który mówił o, cytując Icchaka Szamira, mówił o tym, że Polacy wypijają antysemityzm z mlekiem matki.
To prawda, że to napięcie jest odczuwalne. Wypowiedź, którą zacytował pan redaktor, była rasistowska, skandaliczna i oczywiście niedopuszczalna. My możemy tłumaczyć sobie temperaturę sporu politycznego w Izraelu kampanią wyborczą, która tam trwa, ale oczywiście żadna kampania, nawet najbardziej gorąca, nie usprawiedliwia tego rodzaju haniebnych słów. Natomiast warto również zwrócić uwagę na to, że sytuacja różni się w sposób diametralny od tego, z czym mieliśmy do czynienia rok temu, kiedy przyjęcie nowelizacji ustawy o I P N-ie wywołało duże napięcie, jak to pan redaktor określił, między Polską a Izraelem. Wtedy Polska była tak naprawdę osamotniona, walcząc o prawdę historyczną, zabiegając o rację, o polską rację stanu. Dzisiaj to wygląda zupełnie inaczej. W samym Izraelu jest wiele osób, które bardzo krytycznie odnosi się zarówno do tej wypowiedzi, jak i innych ostrych i fałszujących historię słów, które padły ze strony polityków czy dziennikarzy w ostatnich dniach. Na świecie organizacje żydowskie, Kongres Żydów Amerykańskich czy Światowy Kongres Żydów krytykują te niesprawiedliwe słowa. No a my możemy liczyć na gesty solidarności i poparcia i zrozumienia ze strony innych krajów, również od dyplomatów amerykańskich. Wczorajszy wpis pani ambasador Mosbacher był tego przykładem.
Ten, ten, to, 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 o czym pan minister wspomniał, czyli spór dotyczący nowelizacji ustawy o I P N, y, y, tym różnił się od tego obecnego, tak, tak to powiedzmy, napięcia, że tam chodziło o pewien konkret. To znaczy konkret polegał na tym, że był, y, była nowelizacja ustawy i był nacisk na Polskę, żeby z tej nowelizacji w tym fragmencie się wycofać. No teraz natomiast w zasadzie można się zastanawiać, o co chodzi, <laughs> ponieważ konferencja w Warszawie, ta bliskowschodnia konferencja, na której tak naprawdę się wszystko zaczęło, w gruncie rzeczy była, jak rozumiem, wyjściem naprzeciw oczekiwaniom Stanów Zjednoczonych i Izraela. No, Zakładam, że Polska nie była głównym pomysłodawcą konferencji dotyczącej Bliskiego Wschodu i Iranu w Warszawie.
Ma pan oczywiście rację, ale proszę zwrócić uwagę, że w obu tych sytuacjach istotą sprawy była ocena roli i działań Polaków w czasie drugiej wojny światowej w kontekście Holokaustu. Dyskusja dotyczyła tego, czy, a jeżeli tak, to w jakiej skali Polacy ratowali Żydów, czy też, jak chcą niektórzy e, politycy albo dziennikarze formułujący takie fałszywe oskarżenia, Polacy pomagali Niemcom w e, Holokauście. I e, to była i rok temu, i dzisiaj istota e, sporu. Mimo tego, że okoliczności oczywiście w obu sytuacjach były inne. I o ile rok temu, powtórzę, byliśmy osamotnieni w walce o prawdę historyczną, w walce o dobre imię Polski i narodu polskiego, o tyle dzisiaj sytuacja się zmieniła. I myślę, że to jest um, dobry moment, żeby powiedzieć, jaką drogę przez ten rok przeszliśmy. My trzy lata temu, po wygraniu w wyborach w dwa tysiące piętnastym roku jako Prawo i Sprawiedliwość, podjęliśmy decyzję o rozpoczęciu aktywnej polityki historycznej, o rozpoczęciu walki o dobre imię Polski. I konsekwencje, niestety konsekwencje braku tej polityki historycznej przez ostatnich trzydzieści lat czujemy dzisiaj bardzo dotkliwie, zwłaszcza w takich sytuacjach jak ta, o której rozmawiamy. Natomiast widać, że nastawienie naszych partnerów zagranicznych zmienia się i że ta polityka historyczna przynosi pozytywne owoce. Natomiast to jest proces długotrwały. Nie zmieniają się te, te stanowiska w ciągu jednego dnia czy nawet jednego roku. O to, żeby wywalczyć tę prawdę historyczną, żeby zadbać o właściwą ocenę roli Polski w czasie drugiej wojny światowej, potrzebujemy niestety trochę więcej czasu.
No tak, ale, <clears throat> ale czy my nie mamy do czynienia z taką dosyć fundamentalną dysproporcją w tych relacjach? Jak czytałem to, co pisał na przykład Jerusalem Post czy dziennik Haaretz, to szczerze mówiąc ten element powszechnego oskarżania Polaków o współpracę przy Holokauście i takich bardzo ogólnych stwierdzeń, tego było bardzo dużo. I, i, i tak samo zresztą, jeśli, jeśli nawet przyjmiemy taką tezę, że to, co mówią politycy izraelscy, jest wynikiem kampanii politycznej, która się tam rodzi, która tam się odbywa, no to w oczywisty sposób wynika z tego, że musi być klientela, która, <laughs> która, że tak powiem, tego typu retorykę tam kupuje, tak? Czyli nazwijmy ją antypolską. Różnica brzmi tak, polega na tym, że no nie widzę w Polsce sił politycznych, które by budowały swój kapitał realny, być może jakieś skrajności są, na antyżydowskich czy antyizraelskich uprzedzeniach.
Ma pan absolutną rację, natomiast ta skrajnie niesprawiedliwa e, sytuacja, o którą pan opisał i która rzeczywiście istnieje w Izraelu, gdzie te wątki antypolskie czy wręcz antypolonizm e, są obecne w życiu polityczno-społecznym, e, kształtowały się, te postawy kształtowały się przez kilkadziesiąt lat i brak naszej aktywności w tej przestrzeni, a raczej taka pedagogika wstydu, która była uprawiana w Polsce i brak polityki historycznej doprowadziło do tego, że ten problem się pogłębiał. Teraz, żeby odwrócić e, tą sytuację, żeby rzeczywiście zbudować prawdziwy obraz wydarzeń drugiej wojny światowej e, i roli Polaków, jaką w czasie drugiej wojny światowej odgrywali, potrzeba na to wszystko czasu. Dlatego też, mówiąc o antypolonizmie, tak istotna była, czy wręcz historycznym momentem była deklaracja podpisana w czerwcu ubiegłego roku przez premiera Mateusza Morawieckiego i premiera Netanyahu, bo tam obok jasnego wskazania, że zbrodniarzami i sprawcami byli Niemcy, obok um, potwierdzenia, że zarówno naród polski, jak i naród żydowski e, to były ofiary niemieckiej agresji, znalazło się wspólne potępienie obok antysemityzmu, antypolonizmu. Z naszego punktu widzenia i patrząc na dzisiejszą sytuację, możemy docenić, jak ważne to było wydarzenie. Natomiast żeby zmienić te postawy społeczne, polityczne, niestety na to wszystko potrzeba czasu.
A to nie jest tak, że premier Netanyahu podpisał tę deklarację tylko dlatego, bo na niego naciskali Amerykanie, którzy, którym w ogóle zależy na tym, żeby Polacy się z Żydami jak najmniej kłócili albo się nie kłócili i że dla niego to było tylko takie taktyczne zagranie. No przecież te jego wypowiedzi z Warszawy i, i później świadczą o tym, że de facto ta deklaracja została w mocnym stopniu naruszona, być może nawet w ogóle złamana.
Premier Netanyahu potwierdził i publicznie, i w rozmowie z premierem Mateuszem Morawieckim telefonicznej w ostatni weekend, że ta deklaracja jest obowiązująca. Wypowiedź, jego wypowiedź została przez Jerusalem Post zniekształcona. Natomiast oczywiście,
Ale panie ministrze, bo on, ona została zniekształcona tylko w takim sensie, że on mówił o Polakach, nie mówił o narodzie polskim. Ale czy pan minister sobie wyobraża, że polski premier pojechałby do Izraela i powiedziałby po prostu, nie wiem, Żydzi współuczestniczyli w budowie ustroju komunistycznego i mają, i przyczynili się do śmier- masowej śmierci Polaków? Przecież żaden polski polityk tak by się nie wyraził.
ale dlatego właśnie został odwołany udział Polski w szczycie V cztery w Izraelu, a w konsekwencji ten szczyt został zerwany. No, to są takie bardzo jasne sygnały, że państwo polskie, że obecny rząd podchodzi pryncypialnie do spraw prawdy historycznej i myślę, że politycy, nie tylko izraelscy, w przyszłości będą wyciągać z tego wnioski. Zresztą już wczoraj nawet pojawiły się nie tylko w mediach izraelskich, w których e, część w ogóle komentatorów e, zaczęła bardzo krytycznie oceniać wykorzystanie historii w kampanii wyborczej przez premiera Netanyahu i przez jego ministrów. To nie tylko w prasie pojawiły się krytyczne głosy, ale również jeden z ministrów rządu Netanyahu skrytykował bardzo ostro wypowiedź ministra spraw zagranicznych. Dlatego ja jestem optymistą i wierzę, że w przyszłości
No to ostatnie pytanie. Co się powinno, jaki jest warunek, że tak powiem, czy, czy jest jakiś warunek, który Polska stawia Izraelowi w tej sprawie?
warunkiem jest konsekwencja w prowadzeniu polityki historycznej ze strony Polski. Natomiast nasi partnerzy izraelscy, myślę, że z czasem będą musieli zaakceptować, czy zaakceptują, że sytuacja zmieniła się w stosunku do tego, z czym mieliśmy do czynienia jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu, a relacje z Polską z punktu widzenia Izraela są naprawdę istotne, dlatego że Polska jest ważnym krajem Unii Europejskiej, Europejskiej, jednym z nielicznych, który tak jednoznacznie w wielu sytuacjach wspiera Izrael. Polska, nie wiem, jest chyba jedynym z dużych krajów Unii Europejskiej, gdzie nie odbywają się propalestyńskie i antyizraelskie demonstracje, a antysemityzm czy incydenty antysemickie spadają. Jeśli spojrzymy nawet na raport z końca roku dwa tysiące osiemnastego Unii Europejskiej na temat antysemityzmu, to widzimy, że o ile przypadki antysemityzmu gwałtownie rosną we Francji czy w Niemczech, o tyle w Polsce utrzymują się na bardzo niskim poziomie.
Zostawiamy sprawy <clears throat> polsko-żydowskie. Miejmy nadzieję, że uda się doprowadzić do jakiegoś obniżenia napięcia. Wracamy do Polski. Wczoraj Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło, kto będzie startował z list do Parlamentu Europejskiego. Tak patrząc na niektóre nazwiska, będziemy mieli do czynienia z jakimś ogromnym osłabieniem rządu chyba, no bo kilka ważnych postaci, między innymi rzecznik rządu i minister spraw wewnętrznych, wygląda na to, że wybierają się do Parlamentu Europejskiego. Mówię o Joachimie Brudzińskim i Joannie Kopcińskiej.
Do tego można powiedzieć o pani minister Annie Zalewskiej, która również kandyduje z pierwszego miejsca. Wczoraj zaprezentowaliśmy jedynki i dwójki z naszych list. To też jest dowód na to, że Prawo i Sprawiedliwość nie tylko realizuje program i konsekwentnie wypełnia obietnice programowe, ale również w sposób systemowy i spokojny przygotowuje się do wyborów. Przedstawiliśmy mocne listy. Te listy mają dwa aspekty. Jeden aspekt to jest merytoryczny, drugi polityczny. Po pierwsze, ci politycy, którzy kandydują do Parlamentu Europejskiego, mają dobre przygotowanie do tego, żeby w Parlamencie Europejskim zabiegać o interesy Polski. A jeśli chodzi o politykę, no to po prostu to są mocne postacie, ważne postacie polskiego życia politycznego, które są w stanie zebrać dużo głosów, no bo patrzymy już na ten aspekt polityczny i z powodzeniem konkurować z listami opozycji w najbliższych wyborach. Jestem przekonany, że uda nam się przekonać i do programu, i do naszych kandydatów wyborców i odniesiemy w zbliżających się wyborach sukces.
W poprzednich wyborach PiS zdobył dziewiętnaście mandatów. Jaki jest cel w tych wyborach? Co państwo uznają za swój, że tak powiem, oczywiście poza tym, że państwo wszystkie chcą <laughs> zdobyć mandaty, ale tak realnie na to patrząc, co oznaczałoby, co oznaczałby z pańskiego punktu widzenia sukces? To samo, czyli też dziewiętnaście, więcej, a wtedy ile?
Każdy dodatkowy mandat jest sukcesem i tak to należy traktować. Ostatecznie weryfika- weryfikacją poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości będzie dzień wyborów, kiedy przy urnach Polacy zdecydują o tym, kto trafi do Parlamentu Europejskiego. My będziemy skupieni na tym, żeby ta kampania była programowa, choć kampania się jeszcze nie zaczęła. W tej chwili jest taki czas podsumowania, nazwijmy to, te, tej pracy normalnej rządu i partii. W najbliższą sobotę mamy konwencję. Tam przedstawimy kolejne propozycje programowe, o których też na pewno będziemy mówili w czasie kampanii wyborczej i liczymy, że działania opozycji pozwolą na to, abyśmy skupiali się właśnie na dialogu, merytorycznej dyskusji, a nie jakichś emocjonalnych przepychankach, które niewiele wnoszą do życia Polaków.
Niewiele wnoszą, ale tak naprawdę wokół nich w dużej mierze krąży polska polityka. Dziękuję bardzo. Moim gościem był Michał Dworczyk, szef Kancelarii Premiera.
Bardzo dziękuję.